Twoja armia zmierza w kierunku Moskwy, aby uzyskać tron Rusi dla księcia Władysława. Długo debatowano nad kwestią dowództwa w armii, ale władza przypadła mi, więc witam was serdecznie w najnowszym odcinku Kozacy 3 na naszym kanale. Jedziemy z misją polską. Dostajemy husarię w tym momencie do ataku na przeciwnika. Naszym pierwszym przeciwnikiem będzie pokonanie przedniej straży Szwedów. Kto nie grał w Kozaków, ten może nie wiedzieć, ale husaria w tej grze jest naprawdę bardzo ciekawa i przede wszystkim bardzo mocna. Ja osobiście bardzo lubię grać Polską, jeżeli chodzi o jakiekolwiek potyczki w Kozakach i sama misja też polska jest bardzo fajna właśnie ze względu na to, że możemy używać husarii. Przełamana przednia straż została całkowicie zniszczona przez naszą husarię. I dostajemy informację dzięki temu, że schwytaliśmy jeńca, że car im nie płaci, więc w tym momencie zapada decyzja, że husaria sobie odpocznie po tym ataku, natomiast teraz wykorzystamy lekką kawalerię i dragonów do pokonania kolejnych oddziałów Szwedów. Widzicie, że tutaj przygotowane są 4 oddziały Szwedów, kolor fioletowy, więc najemnicy różnią się od tego, jakim kolorem będą dysponować Rosjanie, którzy mają kolor pomarańczowy. Ustawiamy nasze siły na skrzydłach, tam gdzie sugeruje nam gra. I w momencie, kiedy zajmiemy tę pozycję, okazuje się, że nasz plan działa z tego względu, że Szwedzi się wycofują. Skoro nie dostali zapłaty, to się wycofują z pola bitwy, ale dwa oddziały zdecydowały się dołączyć do nas, więc otrzymujemy wsparcie w walce z przeciwnikiem. W tym momencie dzięki temu, że pozbywamy się Szwedów, będziemy mogli łatwiej pokonać Moskali. W międzyczasie dołączyła do nas nasza piechota, która po prostu musiała przebić się przez bagna i lasy. I tak dostaliśmy łącznie 4 oddziały piechoty, 2 oddziały pikinierów i 2 oddziały muszkieterów. To jest znaczne wsparcie, które pomoże nam w zwycięstwie w tej misji. Sporo tych oddziałów przygotowała Rosja. Widzicie, że tutaj mają bardzo dużo ustawionych przede wszystkim muszkieterów, a wiadomo, że muszkieterzy na dystans są kapitalni. Będę starał się wykorzystać husarię do ataku na przednie jednostki Moskali. Ustawiam sobie na spokojnie jednostki, aby jak najlepiej przygotować do ataku na rywala. Tutaj w międzyczasie się troszeczkę zagapiłem i najemnicy ruszyli na nas dragoni na koniach husarią. Szybko zaatakowałem ich, no ale nie ukrywajmy, że troszeczkę straciłem mojej husarii. Przez moje gapiostwo można było lepiej to rozwiązać. Natomiast nie ma co na razie podjeżdżać. Musimy bardziej skoncentrować siły na środkowej części ataku, ponieważ tu trzeba zrobić jeden dobry atak, żeby przebić się przez tak ustawioną linię obrony Moskali. Zobaczcie, że mają naprawdę sporo tych jednostek. No i tutaj nie można się już rozdrabniać. Trzeba bezpośrednio wbić. Ustawiłem się tak, że z trzech stron zaatakujemy z prawej, z lewej flanki i centralnie. Celem jest to, aby jak najszybciej zneutralizować za pomocą głównie jazdy Moskali. Tutaj widzicie, że przygotowany już jestem atak z lewej, z prawej i centralnie. Wszystkie siły ruszają. Husarię rozdzieliłem na trzy, ale zobaczcie, że naprawdę dostali w manto. No nie dziwmy się, przy takiej jakby liczbie strzelców to jest normalne, że Moskale mi tutaj wybili sporo tej husarii, natomiast tutaj lekka kawaleria wbija się z lewej strony w plecy Moskali i to jest bardzo dobry atak, ostatecznie się okazuje. Widzicie, że Moskale już uciekają z pola bitwy, także to jest niewątpliwie sukces tego ataku. Dobijamy tutaj resztki, które się pojawiły z prawej strony, no to już nie stanowi tak wielkiego zagrożenia jak ten wielka armia na wprost. Tutaj widzicie, że już kawaleria na nas jedzie i przede wszystkim działa zaczynają strzelać w naszym kierunku, więc się wycofałem. No i przygotowujemy się tutaj do ataku na kolejną linię obrony Moskali. Wszystkich tym razem ustawiłem na jednym skrzydle. Jazda do przodu. No zostało już mi tylko trzech husarzy, więc to będzie o tyle trudniej, że zanim dojedziemy do linii obrony Moskali, to na pewno mocno nas pokiereszują. No tak, już potraciłem niestety tą husarię wcześniej na ten atak centralny, na wcześniejszą linię obrony. Czy to był dobry pomysł, że wszystkich z jednej strony ustawiłem? Chyba nie. Zobaczcie za chwilę sami. Ruszyłem na nich i przez to, że wszyscy byli z jednej strony ustawieni, te tylnie oddziały, tylnie jakby ten oddziały ustawione z tyłu, członkowie oddziału ustawieni z tyłu, mogli cały czas skutecznie nas ostrzeliwać. Zobaczcie, że ja tutaj wbijam się i od razu idzie wsparcie od jazdy carskiej.
Moskale wysłali na mnie swoją jazdę, która potrafi wyrządzić szkody, natomiast ja tutaj miałem też pikinierów. No wiadomo, że pikinierzy na jazdy są najlepsi. Wbijam się dalej. I teraz zrozumiałem jakby troszeczkę swój błąd i przesunąłem dalej tych strzelców, ale w tym momencie jakby przełamaliśmy szyki obronne i uciekają Moskale z pola bitwy, więc dzięki temu przełamaliśmy kolejną linię obrony. Widzicie, że tam z tyłu cały czas naparzają we mnie działa z obozu Moskali. Nie ukrywam, że jeżeli macie działo i dobrze traficie, to jesteście w stanie naprawdę kilkadziesiąt jednostek pokonać, a działo potrafi naprawdę wyrządzić dużo, dużo strat. Znowu gdzieś tam jakiś oddział konny w nas wjechał. No i w tym momencie, zobaczcie, tak się wydarzyło, że zostały mi same oddziały walczące na dystans. Zostali mi muszkieterzy i dragoni. I teraz <laughs> tak naprawdę już nie mam nic do walki wręcz, więc będę musiał mierzyć się z tym, co mamy. Ale udało się przełamać. Dzięki temu, że te morale Moskali nie jest zbyt wielkie, oni się po prostu wycofują, kiedy doznają większych strat, większych obrażeń. I teraz tak naprawdę pozostało nam dobić kolejne jednostki w obozie. Zostało im kilka oddziałów. Jeżeli chodzi o pikinierów, to przy takim ustawieniu, gdzie mamy jednostki tylko na dystans, no bardzo trudno jest dotrzeć do nas tym pikinierom. Zanim dotarli, zobaczcie, że zdezerterowali, tym razem nie dajemy im uciec. Zostały nam 4 lub 5 oddziałów i jakieś tam pojedyncze jednostki w obozie. Ruszamy, wybijamy oddział muszkieterów, uciekają z pola bitwy. W tym czasie atakuje nas oddział pikinierów, który również dostaje ostre bęcki, zanim do nas podejdzie. Tutaj, zanim dobiłem jakby ich do końca, zdecydowałem się już przenieść ogień na prawą stronę, z tego względu, że ci muszkieterzy naprawdę mocno mi tutaj obijali szyki, a tych pojedynczych jakby pikinierów, oni wielkiej szkody mi nie mogli zrobić. Wybijamy tutaj pojedyncze siły Moskali. Dzięki temu, zobaczcie, tak naprawdę jeżeli nie ma to oddziału, nie ustawicie w oddział jednostek, to one padają jak muchy. W kozakach trzeba mieć to, że takie pojedyncze jednostki są kompletnie bezużyteczne. Muszą być te oddziały sformowane większe w oddziały. Ta masa strzałów i musi być dużo większa, bo takie pojedyncze oddziały, nie oddziały, tylko pojedyncze jednostki padają po prostu jak muchy. Ostatnie oddziały już nie uciekają z pola bitwy. Zobaczcie, będziemy walczyć tutaj do samego końca. Wybijamy ostatni oddział muszkieterów i ruszamy na ostatni oddział całkowicie Moskali, którym są pikinierzy. I tutaj zobaczycie to, o czym mówiłem, że kiedy wbijacie w jednostki strzeleckie, one się właśnie, tak jak moje tutaj, automatycznie rozchodzą.
Pikinierzy wchodzą w środek i zobaczcie, jedna porządna salwa i jest koniec. To oznacza zwycięstwo. Wygrałeś i droga na Moskwę stoi przed tobą otworem. Rosjanie przysięgli już lojalność Władysławowi. Także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach.